Moja teściowa zorganizowała trzydniową imprezę rocznicową dla 60 gości w moim domu, zostawiając mnie z długiem w wysokości 300 000 dolarów. Zanim przejdziemy dalej, napisz, z jakiego kraju oglądasz wideo. Miłego słuchania. Olia stała przy oknie, ściskając kubek z gorącą herbatą i patrzyła na swój dom. To nie był tylko budynek ze czterema ścianami. To było jej osiągnięcie, jej marzenie, które się spełniło. Była dumna z tego domu, ponieważ w każdą cegłę włożyła swoją pracę. Zaliczka na kredyt hipoteczny, długie godziny w pracy, oszczędzanie na każdym kroku. Wszystko po to, by pewnego dnia mieć własne miejsce, własne sanktuarium, w którym mogłaby poczuć się panem. To nie było zwykłe mieszkanie, to była forteca zbudowana od podstaw, a Olia wiedziała, że wszystko, co tu było, było jej zasługą. Niestrudzenie przesuwała dłońmi po gładkiej powierzchni drewnianego stołu, który wybrała, przypominając sobie, jak miesiącami szukała idealnych materiałów wykończeniowych i jak zdecydowała się na kolor ścian, by pasował do ciepła światła wpadającego przez okna. W jej domu nie było nic przypadkowego. Wszystkie przedmioty, od dywanów po lampy, zostały wybrane z miłością i troską. Od tak dawna Olia marzyła o własnym kącie, w którym mogłaby ukryć się przed światem, gdzie nie musiałaby się nikomu tłumaczyć. I oto był jej dom. Wszystko wydawało się być takie, jak chciała. Ale coś w jej wnętrzu już zaczynało się niepokojąco zaciskać, jakby brakowało czegoś ważnego. Dmitrij, jej mąż, był w zasadzie tylko widzem w ich życiu. Nie brał udziału w naprawach, nie zajmował się sprawami domowymi. Był tutaj, ale jego obecność nie była odczuwalna. Siedział na kanapie, pochłonięty kolejnym meczem w telewizji, podczas gdy Olia organizowała wszystko inne. Nigdy nie narzekał, ale też nie pomagał. Widać było, że wszystko wydaje mu się normalne. Dom, wygoda, przytulność, to wszystko było oczywiste. Olia próbowała rozmawiać z nim o przyszłości, o tym, jak ważny był dla niej ten dom, jak czuła się jego częścią i jak ważne było dla niej wsparcie. Miała nadzieję, że Dmitrij ją usłyszy, zrozumie jej zmartwienia i uczucia, ale zamiast tego usłyszała tylko standardowe zdanie. Tak, wszystko będzie dobrze, nie martw się. Te słowa jej nie pocieszyły. Szukała w jego oczach choćby cienia wsparcia, ale on po prostu zbył jej słowa, nie przejmując się tym, co było dla niej tak ważne. Nie masz wrażenia, że ten dom stał się nasz? Zapytała Olia, siadając obok niego na kanapie. Zauważyła, że jego wzrok przesuwa się po ekranie telewizora, nie skupiając się na jej słowach.
Wiem, że nie wydaje ci się ważne, że każdy szczegół wybraliśmy razem, ale dla mnie to nie jest tylko dom. To symbol tego, co osiągnęłam. Budujemy przyszłość, Dymitri. Rozumiesz, prawda? Dymitri odłożył pilota na bok i odwrócił się do niej. Spojrzał na nią z lekkim zakłopotaniem, jakby nie do końca wiedział, o czym mówi. Tak, oczywiście, Olia, wszystko w porządku. Zrobiłeś to wszystko sam. Dom, ogród, to wszystko twoja sprawa, po prostu cieszę się, że jest mi tu wygodnie. Czuła, że jego słowa ją zdenerwowały, jego obojętność stała się barierą między nimi. To nie był pierwszy raz, kiedy zbył jej zmartwienia ten sposób i w głębi duszy zaczynała czuć przepaść między nimi. Nie wymagała zbyt wiele. Tylko zrozumienia, tylko zaangażowania. Ale Dmitri pozostał zdystansowany, jakby ich życie było grą, w której nie chciał brać udziału. Olia stała w milczeniu, robiąc krok w stronę okna. Na zewnątrz ogród, w który włożyła cały swój wysiłek, był teraz jej dumą. Ale Dymitr również nie widział w nim wartości. Nie pomagał jej w pielęgnacji roślin, nie projektował nowych grządek, nie interesował się ich stanem. Wszystko spoczywało na jej barkach. W tym też tkwiła jego apatia. Był przyzwyczajony do tego, że wszystko robiła sama. A ona? Coraz bardziej odczuwała ciężar tego wysiłku, zwłaszcza gdy nie mogła liczyć na wsparcie. Niepokój zaczął narastać w jej duszy jak coś nieuniknionego. Czuła, że jeśli tak dalej pójdzie, coś zostanie zrujnowane. Ale co? Dymitri czy dom? A może jej marzenie o rodzinie, która kiedyś była dla niej tak ważna? Pytania pozostawały bez odpowiedzi i tylko cisza w domu zdawała się być jej jedynym rozmówcą. Katarzyna, teściowa Oli, niespodziewanie pojawiła się w ich domu. To był zwykły poniedziałek, kiedy Olia, jak zawsze, wróciła z pracy zmęczona, ale zadowolona, że zrobiła jeszcze jeden krok w kierunku swojego marzenia. Weszła do domu, zdjęła płaszcz i skierowała się do kuchni, gdzie Dmitrij siedział przy stole, pochłonięty kolejnym artykułem na swoim telefonie. Nawet nie zauważył jej wejścia. Nie idziesz spotkać się z matką? Olia zauważyła, że Dmitrij nie podniósł się, gdy jego matka przekroczyła próg. Nawet się nie uśmiechnął, tylko skinął głową, gdy mówiła. Wkrótce Katarzyna weszła do domu, a jej ostre kroki odbiły się echem po całym domu. Była silną i władczą osobą, co było od razu widoczne. Nie uśmiechała się jak zwykle, ale patrzyła na Olię z pewnego rodzaju osądem. Teściowa nie była zła, ale jej bezpośredni sposób mówienia wszystkiego, co myślała, był niepokojący. Tego dnia nie przyszła tylko w odwiedziny. Przyszła popracować nad czymś, co jej zdaniem wymagało zmiany. Znowu się spóźniłaś, powiedziała Katrin, gdy tylko weszła do kuchni.
Nie wiem jak ty, Olia, ale ja zawsze staram się być na bieżąco ze wszystkim, zarówno w domu, jak i z dziećmi. Catherine, nie zaszczycając Oli nawet jednym spojrzeniem, przeszła obok i usiadła przy stole, jakby jej wizyta była od dawna zaplanowana, a nie przypadkowa. Olia zamarła na chwilę, ale nie odpowiedziała, wiedząc, że jakakolwiek reakcja z jej strony może wywołać kolejną z tych długich tyrad, które jej teściowa tak lubiła wygłaszać. Catherine kontynuowała, ignorując milczenie Oli. Wiesz, Olia, mężczyźni nie lubią, gdy ich kobiety zabierają im całą uwagę. Pracujesz zbyt ciężko. A twój Dmitri nie jest z tego powodu szczęśliwy, prawda? Spojrzała na Dmitriego, ale on tylko westchnął i potrząsnął głową, jakby unikając konfliktu. Nic nie powiedział, tylko odłożył telefon na bok. Olia poczuła, jak ściska jej się serce. To nie była już tylko rada, ale zawoalowana krytyka, na którą natknęła się więcej niż raz. Próbowała sobie to wybić z głowy. Staram się, by nasz dom był przytulny i wiesz, jakie to dla mnie ważne. Tak, widzę, że robisz wszystko. Ale nie sądzisz, że jesteś zbyt zajęta, Olia? Mężczyzna powinien czuć się odpowiedzialny, a ty kim jesteś? Robisz to, co musisz. Gdzie tu jest miejsce dla twojego męża? Catherine była dosadna i stanowcza w swojej opinii. Olia poczuła, jak ciężar tego oskarżenia spada na jej barki. Dmitrij nic nie powiedział, tylko spojrzał na matkę i ponownie odchylił się na krześle. Olia zdała sobie sprawę, że jest sama w tej rozmowie. Czuła się wyobcowana i pozbawiona wsparcia. Dlaczego Dmitrij nie stanął po jej stronie? Dlaczego znowu pozwolił matce ingerować w ich życie? Kiedy Catherine poszła do kuchni gotować, Olia podeszła do Dmitrija i zapytała cicho: dlaczego milczysz? Dlaczego nie powiesz, że jesteś ze mną? Dlaczego pozwalasz jej tak mówić? Dmitrij wzruszył ramionami, jego odpowiedź była nieartykułowana. Wiesz, że mama taka jest. Zawsze taka była. Nie mogę jej zmienić, rozumiesz, prawda? Jego słowa brzmiały na zmęczone i bezsilne. Olia znów poczuła się samotna. Zawsze była niezależna, zawsze radziła sobie sama, ale w związku z Dymitrem jej siła wydawała się niepotrzebna. Nie mogła robić wszystkiego sama, zwłaszcza gdy czuła, że jej partner, jej mąż, nie jest gotowy, by ją wspierać. Postanowiła więc szczerze z nim porozmawiać, mając nadzieję, że ją wysłucha. Ale Dmitrij tylko ponownie ją zbył.
Olia, nie musisz się martwić. Mama nie ma złych intencji. Wyglądał, jakby nic go to nie obchodziło, a ona wszystko wyolbrzymiała. W jego oczach nie było wsparcia, nie było chęci stanięcia po jej stronie. Ta rozmowa w końcu otworzyła Oli oczy. Jej wysiłki w związku z Dymitrem były dla niego prawie niewidoczne. Martwiła się, wkładała serce i duszę w dom i rodzinę, a on brał to wszystko za pewnik. A co najgorsze, nie interweniował, gdy jego matka rujnowała jej spokój ducha. Olia zaczęła czuć, że jej ciężka praca pozostaje niezauważona, a jej marzenia są niszczone. Katrin ciągle się wtrącała, dawała rady, które brzmiały bardziej jak wyrzuty, a jej słowa stopniowo stawały się nie do zniesienia. Olia wiedziała, że tak dalej być nie może. Coraz częściej w jej głowie pojawiało się pytanie, jeśli nie będzie mogła liczyć na Dmitrija, jeśli nie będzie jej wsparciem, to co wtedy? Zbyt wiele wysiłku włożyła w stworzenie idealnego życia, ale nikt nie wydawał się doceniać jej pracy. Rodzina jej nie wspierała, a teraz, gdy Dmitri nawet nie próbował interweniować, wszystko to stało się dla niej bolesną prawdą. Olia obudziła się w szpitalu. Wciąż było tak cicho jak wcześniej, tylko teraz panowała cisza pod ciśnieniem. Próbowała się skoncentrować, ale ból głowy uniemożliwiał jej myślenie. Lekarze byli wszędzie, ich twarze były poważne, a Olia nic nie rozumiała. Wszystko działo się tak szybko, ból, utrata przytomności, strach. Pamiętała tylko zamarzane chwile z przeszłości, kiedy jej życie było normalne i beztroskie. Ale teraz czuła się bezradna, jakby była w innym świecie. Olia zamknęła oczy i próbowała się pozbierać. W tym czasie w jej domu rozgrywała się zupełnie inna rzeczywistość. Katarzyna, teściowa Oli, postanowiła hucznie uczcić swoją rocznicę, mimo że jej synowa znajdowała się na oddziale intensywnej terapii. Była to dla niej szansa na zademonstrowanie swojej władzy, przejęcie kontroli nad sytuacją, zorganizowanie przyjęcia według własnego uznania. Bez wahania zabrała się za organizację. Dmitri, jak zwykle, nie oponował. Był zbyt słaby, by przeciwstawić się matce, a w głębi duszy miał nadzieję, że te wakacje pomogą mu wzmocnić relacje z Katrin. Nie myśleli o konsekwencjach. Dom Oli, jej twierdza, stał się areną rozrywkowego szaleństwa. Goście zaproszeni przez Katrin zaczęli przybywać przed zachodem słońca. Zabawa zaczęła się już od progu. Niektórzy przynieśli szampana, inni drogie wina i wkrótce wszystko zamieniło się w nieskrępowaną imprezę, na której wszyscy zapomnieli o przyzwoitości. Meble, z których Olia była tak dumna, były porozrzucane po kątach. Krzesła stały pochylone, a na podłodze leżały odłamki szklanych kieliszków. Goście śmiali się wesoło, wznosili tosty, ale nie zwracali uwagi na to, że to nie ich dom, nie ich własność. Ogród, który Olia uprawiała własnymi rękami, został zniszczony.
Trawa została zdeptana, krzewy połamane, a kwiaty wyrwane z korzeniami. Cała jej ciężka praca została zniszczona w ciągu jednej nocy. Piękny staw, który tak starannie czyściła każdego lata, był teraz zaśmiecony pustymi butelkami i śmieciami. Katarzyna siedziała w centrum tego całego chaosu, ciesząc się uwagą gości, nie zauważając zniszczeń, jakie jej przyjęcie pozostawiło w domu szwagierki. Dymitr siedział obok niej, odurzony nie tylko alkoholem, ale całą atmosferą, która panowała w domu. Nie interweniował w to, co się działo, nie próbował powstrzymać zniszczenia. Zamiast wspierać Olię, pozwolił jej matce robić, co chciała. W jego oczach nie było wstydu ani żalu. Czuł się ważny w tej nowej rzeczywistości, w której cała uwaga skupiała się na nim i jego matce. Nie myślał o tym, przez co Olia przechodziła w szpitalu, jak walczyła o życie. Wszystko, co się działo, było nienaturalne. Olia nie wiedziała, że jej dom, jej zakątek świata, jest teraz centrum zniszczenia. Nie mogła nic zrobić. Wszystko, co stworzyła, rozpadało się bez jej wiedzy, a co najgorsze, jej mąż nie zrobił nic, by to powstrzymać. Uroczystości trwały nadal. Catherine, ciesząc się gośćmi podziwiającymi jej jubileusz, nie zwracała uwagi na połamane krzesła, na śmieci pozostawione po posiłku. Nic z tego nie miało dla niej znaczenia. Była pewna, że jej działania były uzasadnione, że jej dzień był ważniejszy niż cokolwiek innego. Dmitri natomiast, jak zwykle, nie wtrącał się. Siedział zrelaksowany, nie przejmując się tym, co dzieje się z jego żoną, z ich domem. Nie martwił się, nie zauważał, że wszystko wokół niego zamienia się w chaos. Kiedy Olia oprzytomniała i zaczęła zdawać sobie sprawę z tego, co się stało, jej duszę ogarnęła fala niepokoju i bólu. Próbowała wyobrazić sobie, co dzieje się w jej domu. Każdy szczegół, każdy zakątek jej życia był dla niej ważny. Ale teraz wszystko zostało zniszczone. Nie mogła nawet wstać, by interweniować, nie mogła wrócić i zatrzymać procesu. Leżała na oddziale intensywnej terapii, a jej dom rozpadał się na jej oczach. Myśli w jej głowie nie chciały przestać myśleć o tym, jak to było możliwe, jak to było możliwe, że tego nie zauważyła. Jak mogła tak lekceważyć to, co było jej własnym światem. Ufała swojemu mężowi, ufała, że będzie ją wspierał, że będą jedną rodziną. Ale teraz, leżąc w szpitalu, zdała sobie sprawę, że straciła wszystko, co tak długo budowała. Dmitrij okazał się słaby, nie był w stanie jej ochronić, a Jekaterina była osobą, która nie widziała granic. Nie mogła zrozumieć, jak to wszystko mogło się wydarzyć. Kiedy Olia wraca do domu, nie wita jej komfort i ciepło, ale zniszczenie i zdrada. Nie zdaje sobie sprawy, że jej dom stał się dla niej obcy. Gdy przebywała na oddziale intensywnej terapii, w jej życiu i domu rozpoczął się proces destrukcji, którego nie mogła już zatrzymać.
Olia stała przed drzwiami swojego domu, czując, jak ściska jej się serce. Już wyobrażała sobie, jak wraca do swojego azylu, jak natychmiast siada w fotelu przy oknie, pije herbatę i rozkoszuje się ciszą. Ale to, co czekało na nią za progiem, nie pozostawiało miejsca na uspokojenie. Pchnęła drzwi, a zapach, który natychmiast uderzył ją w nos, sprawił, że zamarła. Zamiast znajomego zapachu świeżo skoszonej trawy i kwiatów w ogrodzie, przywitał ją ostry odór alkoholu i dymu tytoniowego. Powietrze było duszącą mieszanką żużlu, brudu i rozlanych napojów. Z każdym krokiem jej szok stawał się coraz silniejszy. Ogród, który tak starannie pielęgnowała, był zdeptany i zniszczony. Krzewy leżały na ziemi, a kwietniki zostały zdeptane. Zamiast zielonej trawy, po której lubiła spacerować, Olia widziała tylko śmieci, puste butelki i niedopałki papierosów. Oczy zaszły jej mgłą, ale powstrzymywała się, próbując zrozumieć, co się stało. Kiedy weszła do domu, jej serce prawie stanęło. Rzeczy były porozrzucane po całym mieszkaniu. Meble, które tak starannie wybrała, były zniszczone. Na podłodze leżały odłamki porcelanowych talerzy, a stół pokryty był tłustymi plamami po alkoholu. Przytulny dom, który tak bardzo ceniła, stał się dosłownie śmietnikiem obcych ludzi. Olia zatrzymała się na środku salonu, próbując uświadomić sobie, co się dzieje. I wtedy, jak gdyby nigdy nic, Catherine pojawiła się w drzwiach salonu. Jej teściowa siedziała w swoim ulubionym fotelu, spokojnie popijając herbatę z porcelanowej filiżanki, jakby nic się nie stało. Kiedy zauważyła Olię, podniosła tylko wzrok i powiedziała spokojnie: „Och, Wikusia, wróciłaś”. Jej głos był tak gładki i spokojny, że Olia przez chwilę zastanawiała się, czy nie śni. Olia nie mogła wydusić z siebie ani słowa. Wszystko, co działo się przed jej oczami, wydawało jej się niewyobrażalne. Wstała, zaciskając pięści, by się nie rozpłakać. Milczała przez długi czas, starając się kontrolować swoją reakcję. Czuła, jak jej nerwy są napięte, a serce bije tak mocno, że niemal słyszała je w uszach. W końcu z wysiłkiem wypowiedziała: „Co to było, Catherine? Co zrobiłaś w moim domu?” Teściowa nawet nie odwróciła się na jej słowa, jakby nie rozumiała szoku i bólu, jakie wywołało jej zachowanie. „Świętowałam, Wikusia”, odpowiedziała spokojnie. „To była moja rocznica, nie każdego dnia świętujemy 50 lat, rozumiesz?” Wzruszyła ramionami, nie zwracając uwagi na otaczające ją zniszczenia. Olia zacisnęła zęby, próbując powstrzymać napływające do oczu łzy. Czuła narastającą wściekłość, ale trzymała swój temperament na wodzy.
W pewnym momencie zdała sobie sprawę, że jeśli nie podejmie drastycznych działań, jej dom i życie na zawsze pozostaną w rękach tych ludzi. Z ostatnim spojrzeniem na Catherine wycisnęła się: wynoś się z mojego domu. Natychmiast. Catherine tylko spojrzała na nią z obojętnością. Co masz na myśli? To także mój dom, nie zapominaj o tym. Nie jestem tu gościem, ale gospodynią. Uśmiechnęła się i spokojnie wzięła filiżankę herbaty. Olia poczuła, że jej cierpliwość się wyczerpuje. Ta bezczelność, to poczucie, że ktoś naruszył jej przestrzeń, jej świat, stały się nie do zniesienia. Nie czekając na odpowiedź, Olia wyciągnęła telefon i wybrała numer policji. Przez głowę przebiegła jej myśl, to mój dom i nikt nie ma prawa nim rozporządzać bez mojej zgody. Mówiła wyraźnie i stanowczo, halo, czy to policja? Chcę zgłosić wtargnięcie i uszkodzenie mojego domu. Adres to... Jej serce biło coraz szybciej, ale nadal mówiła spokojnie. Catherine nawet się nie poruszyła, siedziała nieruchomo, jakby jej działania były zwykłym zdarzeniem. Jej teściowa próbowała do niej podejść, ale Olia odepchnęła ją, kontynuując rozmowę z policją. Tak, żądam natychmiastowego przybycia oddziału. W moim domu są intruzi, którzy nie chcą go opuścić. Kiedy rozmowa dobiegła końca, Olia odłożyła telefon na stół i odwróciła się do Catherine. W jej oczach nie było już żadnych wątpliwości. Była gotowa działać bardziej zdecydowanie niż kiedykolwiek. Zadzwoniłam na policję. Teraz opuścisz ten dom, powiedziała spokojnie. Swietłana Pawłowna rozpłakała się z wściekłości. Wstała i zaczęła krzyczeć, ale Olia pozostała niewzruszona. Cała jej uwaga była skupiona na zbliżającej się rozmowie z policją. Ta walka nie była tylko walką o własność, to była walka o jej miejsce na tym świecie, o jej prawo do szczęścia. Z każdym krokiem Olia wzmacniała swoją determinację. Nie była już kobietą, która martwiła się o wszystko, myśląc o innych. Teraz była gotowa odzyskać kontrolę nad swoim życiem i odzyskać swój dom. Olia siedziała w swoim nowym biurze po złożeniu wszystkich niezbędnych dokumentów w sądzie. Czuła dziwną, ale przyjemną ulgę. Każdy jej krok był krokiem ku nowemu początkowi. Złożyła pozew o rozwód, o odszkodowanie za zniszczenie mienia i o zakazanie Catherine zbliżania się do jej domu. Nigdy nie sądziła, że będzie musiała walczyć w ten sposób, ale teraz, po tym wszystkim, przez co przeszła, czuła, że nie może pozwolić, by ktoś nadal kierował jej życiem. Proces rozpoczął się kilka tygodni po tym, jak Olia ogłosiła swoje zamiary. Była zdeterminowana, by udowodnić swoje racje i odzyskać kontrolę nad swoim życiem.
Na sali sądowej wspierali ją tylko prawnicy i kilku świadków, w tym babcia Nina, sąsiadka, która była gotowa powiedzieć prawdę o tym, co działo się w jej domu. Dmitrij, jak zwykle, znalazł się na uboczu. Próbował usprawiedliwić swoją matkę pomimo wszystkich faktów, ale jego próby zawiodły. Nie potrafił wyjaśnić, dlaczego nie interweniował, gdy jego matka niszczyła wszystko, co Olia tak starannie zbudowała. Próbował wspierać Kathleen, usprawiedliwiając jej działania, ale to tylko pogorszyło jego wizerunek w oczach Oli. Zawsze byłeś słaby, Dmitrij, pomyślała Olia, patrząc na niego ze swojego miejsca na sali sądowej. Wyglądał na zagubionego i bezradnego, jakby już wiedział, że nie będzie w stanie się usprawiedliwić. Wiedziała, że cierpi, ale sam wybrał tę drogę. Nie chronił jej. Nie chronił jej domu. Nie był przy niej, gdy najbardziej potrzebowała wsparcia. A teraz stał przed nią i chociaż był bezradny, nie mógł przyznać, że się mylił. Kathleen zachowywała się jak zawsze, arogancko, jakby nie rozumiała, co się dzieje, i była przekonana, że działała w najlepszym interesie rodziny. Nie żałowała ani nie przepraszała. Dla niej wszystko, co się działo, było normą. W jej oczach nadal wierzyła, że jej prawa zostały naruszone i że jako matka ma prawo do takiej hojności. Ale sąd był kategoryczny, jej działania zostały uznane za nielegalne. Została uznana winną nieuprawnionego użycia karty kredytowej Oli, uszkodzenia jej mienia. Nakazano jej również zapłacenie grzywny i opuszczenie domu, a także zakazano zbliżania się do Oli. Kiedy sędzia ogłosił wyrok, Olia poczuła, że ogromny ciężar spadł jej z ramion. Nie do końca wierzyła, że to się wydarzyło. Wygrała. Wszystkie jej zmagania, cały ból, wszystko przez co przeszła doprowadziło do tej chwili. Los jej domu, jej życia był teraz w jej rękach. To już koniec, pomyślała. Ale zamiast ulgi, w jej piersi pojawiło się uczucie pustki. Była szczęśliwa, że sprawiedliwości stało się zadość, ale w jej duszy wciąż tkwił ciężar. Po tym wszystkim, przez co przeszła, czuła, że wciąż jest wiele do zrobienia, by poczuć się naprawdę wolną. Po rozprawie Olia wróciła do domu, ale to już nie było to samo. Dom, który tak starannie stworzyła, był teraz nie tylko jej siedzibą, ale także symbolem jej walki. Musiała odbudować nie tylko dom, ale i siebie. Olia wynajęła robotników do przeprowadzenia napraw, aby przywrócić domowi jego dawną atmosferę. Ale nie chodziło tylko o ściany i meble.
Chodziło o pozbycie się wszystkiego z jej przeszłości, wszystkiego, co naznaczyło jej życie. Każdego dnia śledziła pracę, sprawdzając każdy kąt, wybierając nowe meble i nowe elementy wystroju, aby stworzyć przestrzeń, która będzie tylko jej. Wyrzuciła stare meble pozostawione przez Kathleen i Dimitriego i kupiła nowe, które naprawdę przyniosą jej radość i komfort. Z każdym krokiem, z każdym szczegółem czuła, że oddala się od przeszłości, która trzymała ją tak długo. Olia postanowiła nawet zmienić ogród, który został zniszczony podczas jubileuszu. Zamiast zdeptanych rabatek posadziła nowe kwiaty, rozmnożyła drzewa i zbudowała nową ścieżkę, po której mogła teraz chodzić bez żalu. Czuła, że ożywia nie tylko swój dom, ale i samą siebie. Z każdym dniem, z każdym nowym elementem w domu, uwalniała się od toksycznych wspomnień. Nowy dom stał się dla niej symbolem nie tylko zwycięstwa, ale i początku nowego życia. Olia nie była już kobietą, która musiała przepraszać za swoje pragnienia i marzenia. Nie była już kobietą, która pozwalała sobą manipulować. Była teraz panią własnego losu. Nauczyła się wybaczać, ale nie zapominać. Dokonała wyboru na swoją korzyść. Ten dzień, kiedy Olia po raz pierwszy usiadła w fotelu przy oknie w swoim nowym domu, był dniem, w którym w końcu zdała sobie sprawę, jej życie należało teraz do niej. Była wolna. Drodzy słuchacze, dziękujemy za wspólnie spędzony czas. Subskrybujcie kanał, umieszczajcie polubienia i piszcie, jak podoba wam się ta historia. Kliknij dzwonek, aby nie przegapić nowych filmów i do zobaczenia wkrótce.